Witajcie ziomeczki, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z Baja State. Nadal nie wiem, jak się witać, po prostu mówię Baja State. Więc tak, w ostatnim odcinku The Rapids dostali claima na nasze tereny, ale na razie nic nie robią. Ogólnie mechanika tutaj zdobywania terenów jest zepsuta, bo nawet jeżeli oddasz tereny, to i tak ciebie zaatakują. Jak to było pokazane w mojej grze Enklawą. Oni po prostu nie ważyli na to, że w ogóle coś mam tam. Wiedzą, że tutaj sobie się dobrze trzymają. Tu Sans jeszcze nie zostało zaatakowane, ale zapewne AI niedługo to zmieni. Czy mamy jeszcze jakieś decyzje? Chyba nie. Możemy sobie zacząć tutaj dorabiać. Zmieniłem trochę tutaj tego gościa i dodaję mi właśnie autonomię codzienną. Trochę go podboostowałem, żeby po prostu był. Dlaczego nie ma portretu? Nie wiem. Wszystko ustawiałem dobrze, po prostu znowu jest jakiś dziwny błąd. Znaczy się wcześniej to było, że nie dodałem tych podfolderu, ale teraz to już zmieniłem to i teraz nie wiem dlaczego w ogóle. Może później sobie jakoś to ogarnę bardziej. Na razie nie mogę sobie tutaj postawić. Dobra, wystawiam go i niech się ćwiczy. A wy tutaj macie rozkaz stania. To dlatego nie chcecie niektórzy pójść tutaj. Okej. No może bym coś wytrenował, gdybym miał, nie wiem, bronię więcej. Mamy dużo rowerów, więc możemy sobie zaprzestać ich produkcji. Nie potrzebujemy. To oczywiście zawsze się przyda, a to też. Tak. W tym odcinku tak naprawdę będziemy robić dalej tutaj rzeczy, typu właśnie tutaj dojście wszystkiego i w ogóle. Whisper of Freedom. Może nam się uda to zrobić. A jeszcze zobaczymy. Mobilization Act potrzebujemy 25%. Polityka Power to tylko jest stabilizacja. Coś dalej daje? To nawet fajne jest. Ale pójdę w to. Tak, bardzo mi się podoba. Jeszcze nie przesyłałem odcinków, więc nie wiem, czy jest właśnie roszczenie. Jeżeli będą, to zmienię to. Tutaj mamy jakoś dobrze. Jakoś możemy tutaj rozszerzyć. Construction speed. Potrzebujemy construction speed.
Nic tutaj nie potrzebujemy. Tutaj też jest mało potrzebne. Research slot można, znaczy się research time można sobie przyspieszyć. Tutaj sobie nasi sojusznicy jakoś radzą. Oni nie chcą na nas robić wargola. To zgaduję, że NCR będzie musiał zaatakować. Nie chcę naszych marionetek. Tutaj siłę. Ogólnie na jakim poziomie jesteście naszą marionetką? Incorporated Power A. Oni mogą być zanektowani. Więc na nich musimy uważać, żeby nie brać jakichś niepotrzebnych dywizji. Na razie chcę, żeby zostali moją marionetką. Bo później mam fokus, żeby właśnie zanektować wszystkie marionetki. O tutaj, incorporate. I dostajemy jeszcze roszczenia do tych terenów. Myślę, że na razie sobie zmienimy z tej granicy, bo może przez nas po prostu nie chcą tutaj przychodzić. I zmienimy tutaj, bo pierwsza wojna jest wojna przeciwko właśnie skorpionom. Rangersi też tutaj spróbuję ich tak na jednym. Niech Spearheadem tutaj spróbują i spróbujemy tutaj jakoś pójść. Tak, wszystko musimy spróbować. Okej. Możemy coś... Nie, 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 nie to chciałem. Mamy spec opsy, ale wiem, że to jest jakoś dziwnie zrobione, że nie wiem, jak tutaj zrobić, żeby tutaj zacząć... O, dobra. Czyli tak się da. Jak wcześniej próbowałem NCR, nie dało się. Czyli teraz będziemy musieli sobie trochę podboostować naszych właśnie Rangersów, bo chcę na nich oprzeć. Nie wiem, dlaczego grając Baja State mam mniej FPS-ów niż grając Enklawą. Tego już nie da się zrozumieć. Okej, 36, dobra, 14 ludzi stracili. Pipe guns, basic melee weaponry, support equipment, pipe machine guns, dynamite. No, nawet dobre rzeczy. Czy robotów będziemy robić, czy bardziej... Może to zróbmy. Szybciej wracają, ale to chyba nic się nie dzieje. War propaganda. Możemy to sobie zostawić na wszelki wypadek. Coś odblokowało się nam? Nie, nic się nie odblokowało.
W sumie nawet możemy schować. To jest bardzo pomocne schowanie i wyłączanie, bo wcześniej tego nie robiłem, zawsze dostawałem informację, że no zrób jakąś decyzję. Dobra, jak tam nasi przyjaciele? Coś robią? Co wy robicie? Coś chyba tutaj. Robią właśnie motoryzację armii. To mi się podoba. Dobrą robią. Tych rangersów jeszcze można porobić trochę. Ale w sumie mają już jednych rangersów nas. <laughs> Okej. A teraz infrastruktura, ona trochę zajmuje. Czy coś możemy sobie dodać jakiegoś gościa, nie wiem, do Captain of Industry? Ciekawe. Nadal potrzebujemy rozwijać naszą gospodarkę. Niestety chyba teraz więcej fabryk oddajemy. Kim jesteśmy? Trade extra. A nie, to tak zrobiono, że nie oddajemy żadnych fabryk. To dobrze. Dobra, zróbmy sobie co tutaj? Hill training, plains training, marsh, plain. To nie ma żadnych gór. A, nie możemy? Nie możemy. Tego też nie możemy, a wcześniej mogliśmy. Czyli jednak się nie da. A może jakbym tak zaczął? A, nie da się. Nie wiem, jak to zrobić. Czekajcie, może jakiś opis? Czyli nic. Dobra, nuta poszła. To jest Baja Dreams. <laughs> Czasami sobie tylko trochę uciszam, ale nie, mogę zostawić na takiej głośności. Muszę jeszcze skonfigurować po prostu, zmniejszyć volume do niektórych. Ranger Propaganda. W ogóle jak NCR jest... Nie, nie to. No jest nawet duża. O, pan House. Pan House coś zrobił? Zrobił... Z Great Hands. Oni ostatnio dostali to własne drzewko, więc... Okej, włączamy. I dajemy tutaj. 8 dni do powrotu złomiarzy. Jesteśmy na 50%, więc jest nawet fajnie.
Uuu. Wyślemy kogoś. Może wrócą. No szkoda, że nie udało się. Poszukajmy w takim razie jakichś samochodów. Teraz to tylko jest czekanie na coś, co zrobi NCR, bo nic my nie możemy zrobić. Ogólnie tutaj to trzeba przynajmniej zrobić jedno z tych, więc musi być wojna z Cezarem. Tutaj to po prostu enklawa musi przejąć władzę. Dobra, więc trochę trzeba poczekać. Może jakaś wojna się skończy i... O, oni istnieją? No i wtedy dostaniemy jakieś... No, oczekiwanie jest najgorsze. Przynajmniej infrastruktura nam się niedługo kończy. Też da nam trochę dużo możliwości. Jak tam jest... Mamy tutaj dosyć dobry teren na wybudowanie fabryki. Fabryki militarne nie są mi potrzebne za bardzo. Oczywiście się przydają, ale... Okej. Trochę porobiliśmy. Nie wiem, czy jakiś niedodatkowy dostaliśmy, czy coś takiego. Tutaj nic nie trzeba robić. Się nam nie przydaje. Może to zrobimy. Przynajmniej fabryki dostajemy w regionie. Te nie są ważne. Samoloty? Nie. Nie, nie da się. Okej. Organizacja. I jeden research slot. Zawsze jest przydatny.
A, to tylko jakieś niepotrzebne rzeczy. Okej, co oczywiście dostajemy od was. Jeżeli będziemy mieć wojnę, to sobie weźmiemy od naszych marionetek. Nic nie potrzebujemy produkować. To na razie będziemy się zbroić. Może jakąś doktrynkę w sumie porobię? To jest chyba dla mnie najlepsza. Tutaj jest chyba pod roboty bardziej. Tak. Tutaj są roboty. Tutaj jest Power Armor. Dobra, będziemy kontynuować. Nie, zostawimy sobie. Tak, nasi rangersi sobie jakoś tam radzą. Mamy 4000, więc można porobić sobie. To może tak. Najpierw zmienimy sobie template. Template chcę mieć jak najlepszy. Explosive, Recon, Logistic. I niech najpierw właśnie mi się armia tutaj dorobi. O, wszystko jest na miejscu. No nawet tak dużo nie straciliśmy wszystkiego. Nie wiem, dlaczego produkujemy minusowo. Chyba dlatego, że jeszcze nie dotarło. Chociaż pisze, że dotarło wszystko. Dobra, wszystko już dotarło. Więc poróbmy sobie trochę dywizji. Nie mogę więcej? To dziwne. I niech jeszcze jedna dywizja tutaj dojdzie. Nie potrzebujemy was. Jesteście nieużyteczni nawet. Można tak rzec. Uuu, Scavenge trochę nam zabiera z tego. Złomowanie tego. O, Toussaint wypowiedziało wojnę. Znaczy się... Cezar wypowiedział wojnę Toussaint. Sans. <laughs> Za dużo budzia. Baja Fortune. Nie wiem, jak to się nazywa. Fortune Hijo. Albo Hijo. Chyba Hijo bardziej. Pearl Folk. To nie jest tutaj gdzieś?
Szukam ich. O, tutaj jest. To zapewne New Canaan jest. Znowu nam znikli. No to niech szukają ekwipunku. A nie, jesteście Vault City. Vault City ma już dwa. Uuu. Ich też jest. Uuu, już się rozszerzają. Oni mają własne drzewko, więc dlatego. Quantity. O, więcej chcą tych. Rare Light of Civilization. NCR State. Możemy tutaj porobić sobie później, zwiększyć poziom. Tak, Warren. Coś tutaj można porobić. Może lepsze pancerze można porobić. Okej. W ogóle mamy ten bonus, jaki on jest. No nawet dobrze, 10%. O, Experience Soldier Loses. Nawet fajny jest. No, fajnie. Podoba mi się nawet ten template. Okej. Au, ale ścina. Coś dużego się działo. Dobra, w tym mieście można zrobić. Zgaduję, że kolejny odcinek będzie po prostu robienie rzeczy i czekanie, jak wreszcie The Rapid coś zrobią albo NCR. Bo co muszą zrobić, żeby zaatakować tamtych? Dostają kory, to się przydaje nawet. Tutaj mają przeciwko Mojave.
Binoculars. To jest naprawdę lornetka? Teraz jak zawsze będę sprawdzać. Nie da się. Power Armor? Nie sądzę, żeby bandyci byli <laughs> bardzo jakoś <laughs> uprzywilejowani do Power Armor. Dobra, pozbierajmy sobie trochę. Tutaj sobie zróbmy, żeby lepiej sobie właśnie zbadywali. Chyba przez to, że lepszy ekwipunek właśnie zbadałem. Tusas nawet dobrze się broni. Stolica im po prostu jest bardzo blisko. Ale niestety są otoczeni, więc słabo jest. Jest. Możemy nawet jeszcze sobie podrobić. I potrzebujemy 900 więcej. Jakoś dojdzie. No to sobie zaczniemy walkę przeciwko kartelom. Ale to już skończę w następnym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był z Wami jaholtv jako Baja State. No to cześć!